Cześć, ja jestem Antydeweloper. Od dawna się nie witałem już przed kamerą, ponieważ ostatnio mój kanał zdominowały filmy short, które potrafią w krótkim czasie generalnie pokazać stan lepiej niż przy tych moich długich materiałach. Ale od czasu do czasu i tak sobie nagram film, bo czemu nie? Generalnie nie ma jakiegoś nie wiadomo jakiego powodu, przynajmniej jeszcze nic nie zauważyłem, co by się wyróżniało spośród ostatnich dni. Wczoraj filmu nie było, ale to dlaczego tak się stało wyjaśnię już za chwilę. Tam ktoś jest? Tylko tego nie widać, ale tam ktoś jest. Jedyne co się wyróżnia dzisiaj i może wczoraj, wczoraj mnie akurat nie było, wyjątkowo, to to, że jest bardzo mocny, mega mocny ze wszystkich stron prawie dobiegający hałas, a tak to nic się nie wyróżnia. I dzisiaj zrobię normalnie taki obchód, obejście z pokazaniem większej ilości szczegółów i z gadaniem przede wszystkim, czyli coś, czego nie było już od jakiegoś czasu. Światła się świecą. Pierwsze już dzisiaj odnotowane. No i tak to wygląda z tej strony. Dawno mojego komentarza nie było, bo uważam, że był zbędny. Ale teraz, jak to wszystko słyszę, tutaj te dźwięki i po wczorajszej mojej nieobecności, postanowiłem, że zrobię taki film. Z tej strony też rzadko kiedy chodziłem. W sumie przejdę się do samego końca odgrodzonego terenu, tak jak z tamtej strony. Tu też widać powalone wszystko, te takie słupki do wyrównywania, korygowania, że tak powiem, kierunku prostego wzrostu tych drzewek, kiedy jeszcze były małe. Leżą, wszystko rozwalone oczywiście przy montowaniu tego płotu. Tam dalej raczej już nic ciekawego nie zobaczę. Więc myślę, że chociaż tutaj jest coś ciekawego do zobaczenia. I tego nie odpuszczę, bo tu nigdy tego ujęcia nie robiłem jeszcze. Tam jest widok na to wszystko.
Taki widok jest dość unikalny, bo jeszcze nigdy nie robiłem tutaj ujęcia przez szpary. Z tej strony elewacja galerii. No i idę przy Malta House, tam w moje ulubione miejsce, szczerze mówiąc. Tam ujęcia uwielbiam robić najbardziej i z tej strony tutaj frontowej galerii. I tam też się teraz udam. Pierwszy raz od dawna gadam do kamery, więc naprawdę wyjątkowy film dzisiaj jest. Brama wjazdowa, światło w środku i ta droga, kładka zostaje niestety, ponieważ za każdym razem jak będę tutaj przejeżdżał ja i pewnie wiele osób, które dobrze wspominają galerię, będzie im się przypominało galeria gdy zobaczą ten obiekt, tą kładkę. Była ona częścią galerii, tak naprawdę jest do teraz i zostanie sama, taka samiutka, ale no taka jeden symbol po tej galerii będzie. Powinien się cieszyć, a szczerze mówiąc to jest takie przykre, bo galerii tak nie będzie, kładka będzie sama pewnie w towarzystwie bloków, więc to wcale nie będzie tak ładnie wyglądać. Więc nie ma z czego się cieszyć, szczerze mówiąc. Tu ostatnio były otwarte te drzwi, co nagrywałem w szorcie. Tam na górze jeszcze te meble i te lampy właśnie kolorowe tam były. Zobaczyłem na jednym ze starych materiałów, że tam były rzeczywiście drzwi zamknięte. To tylko wtedy jakoś tak dziwnie było, że wszystko było otwarte. Te drzwi obrotowe i o, to było całe otwarte. Calutkie. Ale to tylko jeden raz mi się tak trafiło zobaczyć. Też wtedy się świeciło wszystko. Tutaj, te latarnie tutaj wszystkie wokół. Lampy. Nie wiem, co to była za okazja jakaś specjalna. Czy coś się tu zmieniło na ogródku, że tak powiem? Znaczy, jak to nazwać? Na ogrodzie, przy galerii, nie wiem jak to nazwać w sumie. Na tych terenach zielonych tutaj przy galerii chyba nic. Nic się nie zmieniło raczej. Wygląda, jakby było niezmiennie. Tak więc lecę dalej. 10-minutowy materiał nawet może dzisiaj być. I wiem, że te materiały generalnie mniejszą o wiele liczbę osób interesują niż filmy short.
Zdaję sobie z tego sprawę, ale i tak uważam, że czasem lepiej jest nagrać taki dłuższy materiał. Zwłaszcza, że naprawdę, naprawdę nie wiadomo, kiedy ta galeria przestanie istnieć. Jak teraz słyszałem te dosłownie, to tak jakby co najmniej 5-6 osób jednocześnie tam było, pracowało, rozwalało, więc naprawdę to wszystko, te dźwięki są coraz mocniej słyszalne z daleka. Ale czy coś się zmieniło tutaj? Nie, nie wydaje mi się. Może ktoś, kto naprawdę tutaj chodził często i zna każdy szczegół, może by stwierdził, bo z tego co ja widzę, to nie zmieniło się kompletnie nic na zewnątrz. Oprócz tych drobnostek, takich jak ławki, że te siedziska zostały zdemontowane chyba. To nie widzę żadnych zmian, szczerze mówiąc. Więc dobra, idę sobie, ja cały czas na zoomie. A nie, nie na zoomie. Coś mi się kamera chyba źle skorygowała, ale dobra. Tak czy siak robię cięcie, oczywiście teraz nie będę przynudzał i zmierzam już ku końcowi dzisiejszego materiału, ale myślę, że przejdę na drugą stronę w sumie i tam opowiem resztę. Z tej strony jakoś gada mi się lepiej, patrzy się lepiej. Tam widać jakieś takie jakby popakowane rzeczy. Popakowane jakby. Może gdzieś chcą to sprzedać. Albo nie wiem, dać. Raczej sprzedać, tak myślę. Ale nigdy nic nie wiadomo. Też w jednym z filmów short przybliżyłem to miejsce. Może tam te lampy są, chociaż wątpię raczej. O, coś tam jedzie, coś tam jedzie. Widać, widać to? Przesuwało się tam coś. Jechał jakiś gość. Oni nawet się nie poruszają pieszo, tylko jadą. A co do mojej wczorajszej nieobecności całkowitej, chociaż postanowiłem sobie, że będę codziennie z wyjątkiem niedzieli przyjeżdżał w to miejsce i je filmował. Wczoraj złożyły się na to dwa powody. Ani jeden nie jest tym głównym, ani drugi. Nie ma głównego, są po prostu dwa, które się na to złożyły. Pierwszy to są, że tak powiem, przyczyny techniczne. Pewna rzecz mi się wydarzyła. Nie chcę o niej mówić, więc w ten sposób do tego się po prostu ograniczę, do powiedzenia tyle, że z przyczyn technicznych, ale druga rzecz to był deszcz, który pada przez cały dzień. I po prostu uważałem, stwierdziłem, że to nie będzie dobra pogoda na nagrywanie tego miejsca. Chciałbym zwłaszcza, żeby ono było nagrane w takim w miarę fajnym klimacie, więc no cóż.
Zawsze jak tu jestem, to raczej deszcz mnie nie spotyka, chociaż raz mnie spotkał śnieg. Ale w deszczu nie chcę nagrywać, bo deszcz to jest raczej taka, przynajmniej dla mnie, smutna pora. I nie chcę, żeby moje filmy ukazywały właśnie w deszczu tą galerię, bo to jest takie przygnębiające. Nie dla każdego, niektórzy lubią deszcz, ale ja akurat po prostu nie lubię, no i cóż, kojarzy mi się on raczej smętnie. Zaraz będę po drugiej stronie i powoli będę kończyć wszystko, ponieważ te dźwięki też mnie tak przygnębiły bardzo, jak usłyszałem, nie? Dosłownie ze wszystkich stron tego parkingu dobiegają. Też zniknęły latarnie na parkingu. No dużo się pewnie w galerii bardzo zmienia. Niestety ja w galerii wewnątrz nie jestem w stanie zobaczyć, jak to wygląda. Przez szyby tego nie widać. Więc no cóż, niestety tylko do tego mogę się ograniczyć, jak filmowanie tego z zewnątrz. I tu jak zwykle ciemno, nic się nie zmienia w tym miejscu w ogóle. Też całkowity brak zmian. Jedyne, co się zmienia, to parking tak naprawdę i te lampy na galerii kolorowe, które zniknęły, a reszta to całkowicie bez zmian. Z zewnątrz oczywiście, bo wewnątrz to pewnie jest pustki całkowite są. I teraz zmiana. Tu jest ciemność. Ciemność w tym lokalu, co tutaj jest. Rozwalone jakieś te pod sufitem. Tam też rozwalone. A tylko jeden dzień mnie tu nie było z kamerą. A tyle się zmieniło. Tak wygląda galeria. Nie będę też za bardzo wychylał tam kamery, bo tu jest gdzieś teren galerii, tam wchodzić na niego nie zamierzam. To tyle w temacie. Zejdę na drugą stronę, porobię ujęcia chwilowe, chociaż przedłużyłem film do granic możliwości. Ale tam co mi szkodzi, już przyjechałem tutaj dzisiaj na dłuższy pobyt. Ale te dźwięki przerażające. Tragedia. Ładna ta elewacja.
A tu teren zielony. Ciekawe bardzo. Ścieżynki różne. Tak głośno jeszcze nigdy nie było, naprawdę. Pomarańcz, fiolet, żółty, różowy i zielony na samej górze. Wszystkie te płachty latają całe. Rekordowo długi materiał dzisiaj. Strasznie długi. Ale ja jestem jedyny chyba, który tak nagrywa to dużo. A co za tym idzie, jedynym miejscem, gdzie można aż tak dużo materiału znaleźć, tak więc jeśli ja tego nie zrobię, to nikt tego w takim stopniu nie nakręci jak ja. Dlatego też nie to, że ja się czuję jakąś specjalną osobą, wyjątkową, czy nie wiem coś, tylko raczej niewiele osób będzie się tym interesowało, ale pewnie się znajdą na pewno osoby, które jednak zainteresują się tematem galerii w przyszłości, kiedy ta już nie będzie istnieć. A wtedy będą mogły popatrzeć na nią po prostu i zobaczyć to wszystko jak wygląda. Tak to się prezentuje na dzień dzisiejszy. Mamy 6 lutego 2024 roku. Niestety nie było mnie właśnie wczoraj, był piąty, czyli pierwszy miesiąc, odkąd tu jestem z galerią.
I nie było mnie wtedy, bardzo chciałem wtedy przyjechać, ale naprawdę byłem w stanie jeszcze przez ten deszcz po prostu pójść, ale to, co mnie później spotkało, no sprawiło, że po prostu nie mogłem. I tak, a ja nawet jak już później mogłem, to już stwierdziłem, że naprawdę nie ma sensu przez ten deszcz. I tak mi się telefon sam wyłączał, bo jak deszcz mi napada, to się wyłącza kamera nieraz. Albo by mi się zoomował i tak dalej. A przez cały dzień padało, naprawdę nie było warto. Dlatego dzisiaj długi materiał dla osób, które lubią długie materiały. Nie wiem, czy go skrócę, ale w tym momencie ma on 15 minut i 40 sekund. Jak teraz, jak go nagrywam oczywiście. Pewnie go skrócę trochę, ale i tak mi to nie wyjdzie i pewnie będzie miało jakieś 13-14 minut i tak. Więc no. No i to tyle. Czas już kończyć. O, tam się opuszcza ta bariera. Czas już kończyć, no. Nic już do nagrywania więcej nie ma. Oprócz pracowników, ale akurat ich to nie chcę nagrywać. Nie mam po co, nie czuję takiej potrzeby. No myślę, że sam nie wiem w sumie, od czego się zacznie ta rozbiórka. Mam na myśli samego budynku. Bo niestety, ale po prostu myślę, że to się zbliża. Cały czas się zbliża, nieuchronnie. I możliwe, że się zacznie od parkingu, chociaż w sumie nie wiem, jak będą to wyburzać. Na pewno będą potrzebowali dużego sprzętu do tego, no bo duży budynek, takie jakieś niższe budynki to koparkami rozwalają nieraz i tak dalej. No ja się nie znam na rozbiórkach, więc zobaczymy. Po prostu niestety będzie trzeba czekać do ostatniej chwili. Nie podano daty rozpoczęcia wyburzenia takiego budynku, więc niestety będzie to taki, że tak powiem, niespodziewane. Czyli tego dnia, co przyjdę, to się dowiem o tym, a nie wcześniej. Coś tam świeci. No niestety nie było mi dane wejść do środka, dlatego odpokutowuję to teraz, nagrywając galerię z zewnątrz. Chociaż i tak bardzo bym chciał ją zobaczyć od wewnątrz. Niestety, niestety nie mogę tego zrobić. Dlatego do ostatniego dnia będę nagrywał to, co jest z zewnątrz. Chociaż tyle mogę zrobić dla osób, które będą chciały powspominać sobie. Dla mnie samego też, jak będę chciał sobie powspominać, a na pewno tak będzie. No i to tyle, czas się pożegnać. Ja jestem Antydeweloper. Do zobaczenia już w filmach short, ponieważ naprawdę nie umiem nagrywać długich filmów, nie nadaję się do tego. Po prostu zawsze rozwlekam te materiały. A naprawdę nieraz szczerze tego naprawdę nie chcę i tak mi to nie wychodzi. Akurat dzisiaj zamierzałem nagrać taki trochę dłuższy materiał, nie aż tak długi, miałem w planie około 7-10 minut, wyszło 17. No ale okej, zwijam się, tam ci pracownicy ciągle łażą, wszędzie światła się błyszczą.
No i cóż, do zobaczenia w następnym materiale short. Też niedługo tak dodatkowo powiem, że chcę pojechać w miejsce, w którym robiłem zdjęcia. To było 6 miesięcy, nie 6 miesięcy, 3-4 miesiące temu. Zdjęcia, które wykorzystałem do baneru oraz zdjęcia profilowego na tym kanale. Jeśli kogoś to interesuje, w czwartek będzie film, albo w piątek. Coś takiego, chcę się tam wybrać pod koniec tygodnia i zrobić z tego również film, z tych bloków, które zrobiłem zdjęcie, które wykorzystałem do tego kanału. A teraz już na serio kończę materiał. Do zobaczenia już jutro. Cześć!